Hej, jak tam w pracy?
Daj spokój, stary, kompletnie mi nie idzie.
A co nie idzie?
Sprzedaż tych głupich krzeseł, stary. Masz może jakąś radę?
Tak się składa, że mam.
Okej, słucham.
Dobra, to powiedz, czemu ktoś miałby kupić twoje krzesło?
Nie wiem, człowieku, prosiłem o radę, nie przesłuchanie.
Chodzi o problem.
Okej, ale jaki problem?
Ludzie przychodzą do twojego salonu, żeby rozwiązać problem.
Człowieku, powoli, to nie mój salon.
Wyobraźmy sobie, że do twojego salonu przychodzi hipotetyczny klient Rafał. Co wtedy robisz?
Masaż?
Wypytujesz o jego rodzinę, o jego dzieci, o jego żonę, o jego życie. Wkradasz się w jego podświadomość. Robisz to tak długo, aż usłyszysz to magiczne słowo. Ból.
Ból czego?
Już wiesz, że Rafał potrzebuje czegoś, co uśmierzy jego ból.
Stary, ból czego?
Ból pleców.
Tylko nie ból pleców, proszę.
Oj tak, zaczyna się zabawa.
Co masz na myśli?
Zaczynasz do niego mówić. Doskonale pana rozumiem, mnie też bolą plecy przez cały czas. Udajesz, że też masz z tym problem, żeby poczuł więź, żeby poczuł, że nie jest sam.
Człowieku, to jest złe, tak nie można.
Rafał myśli, że ma przyjaciela, a ty tylko czekasz na odpowiedni moment, żeby wbić mu szpilkę w plecy.
Ale ja nie chcę przyjaciół.
Przypominasz mu wtedy, po co tak naprawdę przyszedł. Przypominasz mu o jego bólu, który czuje przez całe osiem godzin swojej nędznej pracy.
Nie, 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 stary.
To jego problem. A potem pokazujesz mu
Co potem? Stary, co potem?
krzesło.
Już myślałem, że to coś innego, stary.
Krzesło, na którym każesz mu usiąść. Jak tylko to zrobi, zaczynasz robić masaż.
O mój Boże, nie.
Nie będzie mógł się oprzeć, żeby nie kupić tego krzesła.
Proszę.
A najlepsze w tym wszystkim jest to, że nie obchodzi go już cena.
Stary, to przegięcie.
Rafał kupi każde krzesło, jakie mu wciśniesz, bo rozwiązałeś jego problem, z którym się borykał przez lata. Lata bolących pleców. Albo nie wiem, możesz po prostu zmienić pracę na taką, w której nie musisz sprzedawać. Na pewno coś znajdziesz.